Chwała Bogu. Tak dzisiaj jeden brat wspomniał, że w drugim kierunku niż w tym był bardzo długi sznur samochodów. I tak patrząc właśnie na ten sznur, też jechaliśmy, to tak można było naprawdę doznać dziękczynienia Bogu, bo gdyby nie Bóg, człowiek mógłby też w drugim kierunku jechać. Nie w tym, żeby zgromadzić się przed obliczem Boga, żeby uczyć się Boga, żeby uczyć się tego, co jest potrzebne, żeby móc dzielić wieczność z Nim. Bez Boga człowiek nie wie, jak, jak do tego dojść. Z Bogiem Bóg daje człowiekowi wszystko to, co jest potrzebne, żeby człowiek wiedział, jak właśnie do tego dojść, aby tą wieczność móc dzielić właśnie z Nim. W tej cudownej, wspaniałej radości, której nic nie zachwieje, nic. My wiemy, że tam naprawdę nic nie zachwieje radości, którą Bóg ma przygotowaną w całej pełni dla wszystkich tych, którzy Jemu tutaj zawierzyli. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali właśnie i nie tylko porozmawiali, ale głęboko się zastanowili właśnie nad pewnym takim słowem z listu Pawła do Hebrajczyków, szóstego rozdziału. Mamy tutaj takie słowa. Dużo śpiewaliśmy na ten temat właśnie. Była taka jedna pieśń, która, można powiedzieć, non-stop podkreślała to, co jest tak bardzo ważne, co, co dzisiaj ludzie naprawdę tracą. W świecie ludzie mają to, ale to jest znikome, złudne, to się rozpływa. Coś, można powiedzieć, się kończy, kończą im się pieniądze i kończy im się właśnie to, co jest tak bardzo ważne, co Bóg dał też i swoim dzieciom, żeby i one to miały. Czytamy tutaj w tym szóstym rozdziale od trzynastego wersetu. Gdyby bowiem Bóg dał Abrahamowi obietnicę, a nie miał nikogo większego, nad, na kogo by przysiągł, przysiągł na siebie samego, mówiąc: zaiste, będę błogosławił cię obficie i rozmnożę cię bez miary. A tak, ponieważ czekał cierpliwie, otrzymał to, co było obiecane. Ludzie bowiem przysięgają na kogoś większego, a zakończeniem wszelkiego ich sporu jest przysięga, która jest stwierdzeniem. Również Bóg, chcąc wyraźniej dowieść dziedzicom obietnicy niewzruszoność swego postanowienia, poręczył je przysięgą, abyśmy przez dwa niewzruszone wydarzenia, co do których niemożliwą jest rzeczą, by Bóg zawiódł, my, którzy ocaleliśmy, mieli mocną zachętę do pochwycenia leżącej przed nami nadziei.
Jej to trzymamy się jako kotwicy duszy pewnej i mocnej, sięgającej aż poza za zasłonę, gdzie jako poprzednik wszedł za nas Jezus, stawszy się arcykapłanem według porządku Melchisedeka na wieki. <clears throat> Izrael miał nadzieję. To był naród, który otrzymał nadzieję. Wszystkie inne narody wokół tego nie miały, nie otrzymały, nie, byśmy mogli powiedzieć, nie odziedziczyły. Ale Izrael to miał. Widzimy apostoła Pawła, który kiedy stoi przed sądem, sądzają go, on mówi: dla nadziei, której spodziewają się wypełnienia dwanaście pokoleń Izraela, ja dźwigam te łańcuchy, dla nadziei. On miał nadzieję. On trzymał się mocno tej nadziei, kiedy, zobaczcie, Izrael porzucił nadzieję. Kiedy Izrael utracił nadzieję, możemy tak śmiało powiedzieć, oni utracili prawdziwą nadzieję. Nadzieję, którą dał im Bóg, a zamienili to na fałszywą nadzieję. My wiemy, jaka jest fałszywa nadzieja. Nadzieja, która dzisiaj też ludziom przyświeca, której ludzie się tak bardzo dobrze trzymają. Mówimy o wierzących oczywiście, nie mówimy o świecie, bo świat się trzyma swego. Świat, tak jak powiedziałem, ma swoją nadzieję, ale kiedy patrzymy na nadzieję tego świata, to ta nadzieja się kończy, kiedy, można powiedzieć, robi się pusto w portfelu, bo wtedy ani sobie nie kupić zdrowia, a tak próbują sobie kupić zdrowie, czy cokolwiek innego, to się u nich kończy. W świecie się kończy i świat mówi, nadzieja matką głupich w końcu. Ale zobaczcie, my jako wierzący, my nigdy nie powiemy, że nadzieja jest matką głupich. Nadzieja jest czymś wspaniałym, bo nasza nadzieja to nie matka, nasza nadzieja to Chrystus. Cudowny nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus, którego my się trzymamy, który wszedł aż poza zasłonę, który tam jako, możemy powiedzieć, nasz reprezentant, nasz. On jest tam jako Syn Boży i jako Syn Człowieczy, czytamy wyraźnie w Słowie Bożym. Tam przed Ojcem On reprezentuje nową ludzkość. To jest coś, zobaczcie, dla nas pięknego. I kiedy teraz my patrzymy na Niego, na Niego, patrzymy z nadzieją. Z jaką właśnie nadzieją? I będziemy się chcieli właśnie, tak jak powiedziałem, głęboko nad tym zastanowić, bo nadzieja to nie jest, można powiedzieć, coś tylko małego. Nieraz człowiek może patrzeć na nadzieję, myśleć, no, cóż to w ogóle jest nadzieja? Czy nadzieja mi jest naprawdę aż tak potrzebna? Kiedy Paweł pisał list do Koryntian, ten trzynasty rozdział, no możemy czytać tam: wiara, Nadzieja, miłość. Dobra kolejność. Paweł nie pomylił się. Wiecie, ja tak się zastanawiałem nad tym, że Paweł się nie pomylił. Nie było tam jakiejkolwiek omyłki, gdy on w tej kolejności dokładnie to postawił. Wiara, nadzieja i całe to spoiwo, które zespala i wiarę, i nadzieję, jest miłość. On się nie mylił właśnie w tym. On wiedział, że taka musi być ta kolejność. Mamy wiarę. Radujemy się z wiary. Jesteśmy wdzięczni za wiarę. A czy mamy nadzieję? Czy my, zobaczcie, mamy nadzieję? Kiedy Paweł pisał list do Tesaloniczan, czytamy tam właśnie o tym, że Paweł w tym czwartym rozdziale pierwszego listu Tesaloniczan pisze, można powiedzieć, o ludziach, którzy nie mają nadziei. Abyście się nie smucili jak ci, którzy nie mają nadziei, wobec tych, którzy zasnęli. I zobaczcie, cały czas jest poruszana właśnie ta nadzieja. Jak ważna jest nadzieja. Z jaką nadzieją, można powiedzieć, my tutaj idziemy. Wiemy, że my nie kroczymy z tą nadzieją, o której Paweł też powiedział w liście do, też do Koryntian, że jeśli byśmy nadzieję pokładali co do życia tylko tego tu, doczesnego w Chrystusie, to jesteśmy, na powiedzieć, bardziej pożałowania godni niż ten świat. Jeśli mając Słowo Boże, mając to wszystko, abyśmy tylko do tego życia doczesnego tutaj przyłożyli nadzieję, że no mam nadzieję, że Bóg będzie mi błogosławił, mam nadzieję, że będę miał ciągle zdrowie, mam nadzieję, że mi nie zabraknie żywności, mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał chodzić, no można powiedzieć, w półmorze nagi, mam nadzieję i tylko można powiedzieć, w tym kwestii człowiek miałby nadzieję. No to wtedy tak, pożałowania godzien człowiek, bo Bóg dał nam nadzieję lepszą, wspanialszą. Pan Jezus powiedział, o mało wierni, wie Ojciec, że wy tego wszystkiego potrzebujecie. Wie, On o tym wie. I On będzie o to też i troszczył się, żebyście wy to mieli. Tak jak On będzie chciał w tej ilości, będzie wam to dawał. Ale On dał nam jeszcze głębszą nadzieję. Jeszcze można powiedzieć głębiej sięgającą rzeczywiście nadzieję. I kiedy czytamy właśnie tutaj w tym liście do Hebrajczyków, czytamy o tej nadziei, która sięga aż poza zasłonę, która wchodzi aż tam do nieba. Patrzy na to, co jest przygotowane w niebie i z wiarą się tego trzyma. Teraz my, zobaczcie, czy my naprawdę posiadamy tą nadzieję, czy my nie dajemy się czasami gdzieś odwrócić wrogowi właśnie w tym, żebyśmy gdzieś tylko na to, co jest tutaj patrzyli, co do tych rzeczy. Bo to jest właśnie tam Pawła takie ostrzeżenie, że jeśli tylko byś w tym chciał pokładać nadzieję, To moglibyśmy powiedzieć, to pokutuj już, bo zbłądziłeś. Nie pokładaj nadziei w tym, co jest doczesne. Nie pokładamy też nadziei w ludziach, tak jak też jest to powiedziane i w Starym Testamencie. Żebyśmy nie pokładali nadziei w ludziach. W ludziach, nie byśmy nie pokładali nadziei w człowieku, czyli w sobie samym. Tak jak słyszeliśmy, bo człowiek to my, to ja, to ty, to też człowiek. Nieraz może myślimy tylko o innych, że o innej osobie, żeby w tej osobie tam gdzieś nie pokładać nadziei. Ale o sobie samym może zapominamy, żeby też nie pokładać nadziei. Ale żeby rzeczywiście zawsze tą nadzieję mieć położoną w tym właściwym kierunku. Chrystus. I tym będziemy się chcieli właśnie przyjrzeć temu, czy to jest Chrystus. Czy tej nadziei my się naprawdę, zobaczcie, dzisiaj trzymamy. Czy ta nadzieja nam rzeczywiście przyświeca. Nadzieja, piękna można powiedzieć nadzieja, wspaniała nadzieja, nadzieja, którą nie ma człowiek w tym świecie. Nie ma. Gdybyśmy byli w świecie, no, też byśmy tej nadziei nie mieli, mielibyśmy złudną nadzieję. No niestety też jest właśnie tak, że ludzie, którzy można powiedzieć, no choć mają Słowo Boże, mają nadzieję na to, że będą z Bogiem w niebie, ale nie żyją tym Słowem, nie trzymają się tego Słowa. To jest też złudna nadzieja. Nadzieja oszukana, którą też właśnie chce diabeł ludziom dać, żeby mieli. Nieważne jak żyjesz, nieważne jak postępujesz, ale jednak Bóg, że jest miłosierny, to weźmie ciebie z sobą na wieczność. I człowiek ma nadzieję, że tak będzie. Ale Słowo Boże jest piękne i wspaniałe, że ono jest młotem kruszącym i rozbija. Jeśli człowiek gdzieś, można powiedzieć, dał się oszukać, a jednak jest szczery, to ono mu rozbije szybko tą nadzieję fałszywą, którą wróg chciał zasiać w człowieku, by człowiek zobaczył, że jest nadzieja, ale ona jest czysta, święta. Możemy powiedzieć, to jest nadzieja, która jest oddzielona od ziemskości. Ona nie ma nic wspólnego z tą ziemskością. I taką, zobaczcie, nadzieję Bóg dał nam ludziom, żebyśmy my, jako wierzący, rzeczywiście tą nadzieję pilnowali. Ja bym to naprawdę tak nazwał, abyśmy tą nadzieję pilnowali. Bo może tak mało myśli się o takim słowie, które brzmi jako nadzieja. A jak ono jest ważne. No, człowiek może, zobaczcie, patrzeć na swoje ciało. To ciało się starzeje. Ono niszczeje, tak jak to Paweł pięknie napisał, ten namiot nasz ziemski niszczeje. I gdybyśmy chcieli tylko na tym namiocie ziemskim się tą napowiedź skoncentrować, to byśmy mogli popaść w końcu w rozpacz. Jak to wszystko niszczeje, to nasze ciało, jakie słabe, jakie już może robi, no wręcz może nawet i herlawe, no i co teraz, a, a inni mają taką siłę, ale nie.
My nie patrzymy na właśnie nasze ciało. My chcemy patrzeć na naszego Pana Jezusa Chrystusa, na to ciało. Na to wspaniałe ciało, które przyjdzie tutaj drugi raz na tą ziemię po wszystkich tych, którzy zachowali nadzieję, tak jak też mamy to w Słowie Bożym pięknie określone w to, że On przyjdzie i odkupi ciała nasze. On przyjdzie z nowym ciałem dla każdego tego, który w Nim całkowicie położył swoją nadzieję, który nie dał przekierować, wiecie, swojej nadziei. Nie dał przekierować. Wróg chce, żeby ją przekierować. Przekierować na, na cokolwiek innego, żeby to nie była czysta rzeczywiście nadzieja święta, którą Bóg dał. Bo Bóg nie daje, zobaczcie, nic, co byłoby cielesne, skażone. Nie daje takiej nadziei. To nie od Niego. Wróg tak. Także niech nam Pan właśnie dzisiaj wspólnie raz pomoże zobaczyć, czy my nadal właśnie trzymamy się tej nadziei, która sięga aż tam. Tam, gdzie, jak patrzymy w Stary Testament, gdzie Paweł też to właśnie w tym liście do Hebrajczyków tak pięknie pokazuje, raz w roku tylko arcykapłan mógł wejść, raz w roku tylko. Nie każdego dnia. Nie było mu dane wchodzić tam każdego dnia, ale tylko raz w roku mógł wejść poza tą zasłonę do miejsca najświętszego. Ale musiał najpierw złożyć na ofiarę za siebie, za swoje grzechy i składał on za grzechy ludu, ale tylko raz. A my dzięki Chrystusowi, zobaczcie, mamy non-stop, możemy powiedzieć, przystęp. Non-stop możemy wchodzić poza tą zasłonę, przebywać poza tą zasłoną poprzez Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Teraz może jeszcze tutaj właśnie jesteśmy nadal w tych ciałach, ale kiedyś, kiedy przyjdzie nasz Pan już w innych ciałach, non-stop, nieustannie przed obliczem Boga. Wiemy, że tam już nie będzie nam potrzebna nadzieja. Gdy już będziemy przed obliczem Boga, nie będzie potrzebna. Ale tu, tu jej bardzo potrzebujemy. Czytamy w psalmach, w Starym Testamencie, jak Dawid właśnie porusza kwestię nadziei. Miej nadzieję w Panu, bądź mężny. Miej nadzieję w Panu, czytamy w tym psalmie dwudziestym siódmym. Miej. Mówi w Panu, nie w sobie. Nie w jakiejś innej osobie. Nie w jakichkolwiek rzeczach. Moglibyśmy nawet, wiecie, co jeszcze dodać? Nie nawet w samej znajomości Słowa Bożego. Ale tak jak sobie mówiliśmy niedawno, można powiedzieć, w trwaniu w Panu. Bycie w społeczności z Ojcem i z Synem. W tym tak. Także niech Pan nam właśnie dziś pomoże to właśnie zobaczyć, naszą nadzieję.
Naszą nadzieję, bo zbliża się czas, coraz bardziej ten czas się, można powiedzieć, przybliża, kiedy zobaczymy ją twarzą w twarz, naszą nadzieję. I będziemy mogli doświadczyć radości, albo jeśli tu zrezygnujemy z tej nadziei na rzecz innej nadziei, to ujrzymy sędziego i nie będzie już wtedy radości. Ale oby Pan dał, że po prostu wszyscy dojdziemy tam z tą nadzieją, którą otrzymaliśmy na samym początku, która, możemy powiedzieć, prowadzi nas aż do dzisiaj, która nam pokazuje, jak i w jaki sposób mamy tutaj żyć, żeby rzeczywiście być z Bogiem. Także niech Pan nas właśnie w tym poprowadzi. Amen.